Kiedy jesteśmy młodzi i uczymy się w szkole, rzadko myślimy o tym, kim będziemy w przyszłości i jakie to będzie miało dla nas skutki. Jednak zapewniam Cię już teraz, że warto się nad tym zastanowić. Gdy pojawia się dylemat, co robić, w jakim kierunku się kształcić, może pojawić się presja związana z wyborem szkoły. Wahasz się? Myślę, że to normalne. Aby było Ci łatwiej, odpowiedz sobie na pytania. Co lubię? Jaki jestem? Co potrafię? Jakie jest moje zdrowie? Oraz czego się już nauczyłem, co umiem. A zatem, czym się interesuję? Może o tym nie wiesz, ale często nasze zainteresowania są zbieżne z tym, co lubiliśmy robić w dzieciństwie. Możesz teraz zamknąć oczy i wyobrazić sobie siebie, kiedy miałeś 6, 7, 8 lat. W jakiej aktywności się widzisz? Co robisz? Jak teraz spędzasz wolny czas?
Teraz zastanów się i odpowiedz sobie na pytanie, co potrafię. Jeżeli potrafisz naprawić jakieś urządzenie, jeżeli potrafisz zrobić coś z niczego, masz zdolności techniczne i manualne. Jeśli cechuje cię otwartość do innych, lubisz rozmawiać z innymi, jesteś komunikatywny, twoje zdolności idą w kierunku zdolności społecznych. Jeżeli potrafisz zarządzać innymi, jesteś delegowany do zadań specjalnych, twoje zdolności to zdolności przywódcze, handlowe. Jeśli natomiast bliskie ci są różnego rodzaju talenty, aktorskie, wokalne, plastyczne, twoje zdolności idą w kierunku tych, które nazywamy zdolnościami artystycznymi. Natomiast jeśli jesteś osobą z uporządkowanymi notatkami, czytelnymi zeszytami, masz zdolności organizacyjne i urzędnicze.
Przejdźmy teraz do kolejnego pytania. Jaki jestem? Czy jesteś osobą towarzyską i kontaktową, czy raczej wolisz swoje towarzystwo? Jeżeli jesteś osobą kontaktową, lubisz kontakty z innymi ludźmi, lubisz z nimi rozmawiać, to sprawdzisz się w zawodach takich, które wymagają tego kontaktu z innymi ludźmi. Jeśli jesteś osobą raczej spokojną i wycofaną, to będziesz wolał pracę indywidualną lub samodzielną. Jesteś osobą aktywną, czy raczej spokojną? Jeśli jesteś osobą aktywną, będziesz wolał zawody, w których wykonuje się wiele czynności naraz lub po sobie. Jeżeli jesteś osobą spokojną, lepiej się sprawdzisz w zawodach, gdzie wykonuje się jedną czynność, a potem dopiero następną. Lubisz przewodzić innymi, czy raczej wykonywać polecenia? Lider sprawdzi się w zawodach wymagających rywalizacji, wydawania poleceń, delegowania zadań, ale są też osoby, które wolą się podporządkować innym.
Jesteś osobą odporną na stres, czy raczej osobą wrażliwą? Osoba odporna na stres będzie chciała działać szybko, przy dużej ilości zadań, przy zmiennych sytuacjach. Natomiast osoba wrażliwa będzie wolała raczej spokój w pracy i rodzaj odosobnienia.
To teraz odpowiedz sobie na pytanie, jakie jest moje zdrowie? Myśląc o swoim zdrowiu, uwzględnij przeciwwskazania zdrowotne do nauki i wykonywania pewnych zawodów. Wykonywanie pewnych rodzajów zajęć może okazać się trudne, kłopotliwe lub zupełnie niemożliwe ze względu na jakieś schorzenia, które mogą Ci towarzyszyć. Zastanów się, czy nie masz wady wzroku, wady słuchu, wady postawy, schorzeń kardiologicznych czy schorzeń neurologicznych, czy być może nie masz też dużej wady wymowy. Wyobraź sobie, co by było, gdyby weterynarz miał alergię na sierść, telemarketer słabo słyszał, a dziennikarz miał dużą wadę wymowy. A teraz czas na pytanie, czego się nauczyłam, nauczyłem? Od Twojej szczerej odpowiedzi naprawdę dużo zależy. Nie zawsze ocena z przedmiotu będzie dobrym kryterium odpowiedzi. Musisz jednak pamiętać, że niektóre przedmioty stanowią swoistą bazę w planowanym kierunku kształcenia, a oceny z nich są istotne w procesie rekrutacji do wybranych szkół. Dzięki temu, że dokładniej przyjrzysz się sobie, trochę przeanalizujesz swoje zachowanie i potrzeby, uwzględnisz to, co w sobie lubisz i co jest dla ciebie ważne. Możesz dzięki temu samodzielnie stworzyć taki profil, który będzie pasował do konkretnego kierunku kształcenia. Jeśli nadal będziesz miał jakieś wątpliwości, będziesz potrzebował pomocy, możesz udać się do doradcy zawodowego w Twojej szkole lub do doradcy zawodowego w poradni psychologiczno-pedagogicznej.
Co jednak, jeśli mimo wszystko źle wybierzesz? Trudno, dzięki temu też zdobywasz doświadczenie. Każdy wybór jest dobry pod warunkiem, że jest Twoim wyborem. Do zobaczenia!